Ej, jak przejdzie na kole, to szacun. Ale on mu przeciągnął, kurwa.
No. Tyle.
Ej, czego te silniki nie odcinają?
Bo on tylko nie gazuje tak.
Tak?
Dalej chłopie stracił chuj mocy na tych kołach.
Musi być, chłopie. Spoko, bo sobie sprawdzą, no, wyciągarkę, tak jak mówisz.
No właśnie, ja im mówiłem właśnie, żebyśmy sprawdzili wyciągarkę.
Halo, daj na piwo. <laughs> Piątkę.
O, pa, jak żaba napierdala.
Aha. Nie, to nie żaba to była?
Żaba. Halo? Ja nie mam zasięgu tutaj, bo jestem w lesie.
Cesarzek tu wjechał.
Co?
Cesarzek tu wjechał.
Wpierdolił się na mechaniku, wyszedł. Mam film cały.
Tak? Fajnie?
Chłopie, dlatego proszę pana. Czarny kilka słów.
Za chwilę.
Daj na piwo, czarny, no.
Zdrowia to. Tu mam kolegę.
Powiedz Miłoszowi, żeby się uśmiechnął.
Puść buźkę do kamery. Możemy blokować. Dajesz.
Eryk, masz zasięg? Darek, odbij się od kaka, bo jest kupa zawinięta. Patrz, chłopie.
Nagrywa się. A czarny... Dlatego, panie, musi być. Ja bym chciał taką konstrukcję stworzyć w tym naszym, żeby rama była dookoła, podłużnice nie dostawały w dupę.
Musi być rama, będzie dwie ramy. Jedna z zewnątrz, druga wewnątrz.
No, tak.
Tak.
No i? Zwija tak jak ma zwijać?
A strzela czy nie?
Nie, ty, nie strzela w ogóle. Patrz. Kurwa mać.